Badanie kliniczne to naukowe badanie z udziałem ludzi. Jego celem jest odkrycie lub potwierdzenie skuteczności i bezpieczeństwa leków oraz identyfikacja ewentualnych działań niepożądanych. Każde badanie jest prowadzone w ośrodku badań klinicznych, zazwyczaj szpitalu lub przychodni, gdzie pacjenci otrzymują terapię w ramach badania i spotykają się z zespołem badawczym. Na czele zespołu stoi badacz. To lekarz, który nadzoruje badanie. Dba on o bezpieczeństwo, zasady etyki i dobrej praktyki klinicznej. Jest odpowiedzialny za to, by badanie było prowadzone zgodnie z zatwierdzonym protokołem. Niezależna komisja bioetyczna ocenia protokół badania, dobór badaczy, sprzętu i osób uczestniczących w badaniu oraz sposób ich informowania i uzyskiwania świadomej zgody na udział w badaniu. Komisja ma na uwadze zawsze nadrzędność bezpieczeństwa uczestnika badania nad celami naukowymi. Każdy przyszły uczestnik badania musi świadomie podjąć decyzję o uczestnictwie w badaniu klinicznym. Jest to proces, w wyniku którego pacjent podpisuje dokument świadomej zgody. Zawiera on opis wszystkich aspektów istotnych dla podjęcia decyzji. Każde badanie ma swoje kryteria włączenia i wyłączenia, mówiąc inaczej, zespół czynników, których spełnienie warunkuje udział pacjenta w badaniu. Po włączeniu uczestnik może być poddany randomizacji. Polega ona na losowym przydzielaniu pacjentów do grupy z innowacyjną terapią lub do grupy kontrolnej z placebo lub standardową terapią. Złotym standardem są badania prowadzone metodą podwójnie ślepej próby, co oznacza, że ani pacjent, ani badacz nie mają świadomości, w której grupie znajduje się uczestnik badania. Badania prowadzone są zgodnie z zasadami dobrej praktyki klinicznej, których przestrzeganie gwarantuje bezpieczeństwo uczestników badania, poszanowanie ich praw, jak również zapewnia wiarygodność i dokładność uzyskanych danych.